Słuchajcie, udało się. Dzisiaj wyjątkowy gość, wyjątkowy, bo taki wyrwany trochę z rzeczywistości, która się dzieje. Pani doktor Aleksandra Krasowska. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo dziękuję, że pani znalazła czas dla nas. Ja wiem, że to jest taki zabiegany moment i, i zabiegana rzeczywistość, chociaż ona taka już jest właśnie, no tak na dobrą sprawę od, od roku, od roku y, sytuacja w Polsce jest, no jeżeli chodzi o, o kobiety, y, rozmawiam z panią, a no właśnie, bo może powiem, że jest pani y, seksuolożką i, i z tego powodu właśnie rozmawiam przede wszystkim. Sytuacja y, osób, które, które są w ciąży, ale nie chcą tej ciąży, jest w Polsce od roku dramatyczna.
No, nie, nie da się ukryć i rzeczywiście ja przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie i jest to dla mnie ogromna przyjemność, że mogę, że mogę w tej rozmowie uczestniczyć. Rzeczywiście o rok trudny w mojej pracy, zupełnie nowa grupa pacjentek, z którymi wcześniej nie miałam do czynienia, pojawiła się w moim gabinecie i wymaga pomocy. Są to kobiety, które są w ciąży, w ciąży ze stwierdzoną wadą letalną albo ciężkim uszkodzeniem płodu, ciężkim i nieodwracalnym, nieuleczalnym i są zmuszone kontynuować tę ciążę, pomimo tego, że nie czują się tego na siłach zrobić, nie, nie czują się na siłach kontynuować, a muszą.
Mhm.
No i w związku z tą sytuacją pojawiają się u nich konkretne dolegliwości, objawy i dlatego wymagają pomocy, wymagają konsultacji psychiatrycznej, no i zgłaszają się do mnie, aby tę pomoc uzyskać. No i, no i, no i, no i w miarę oczywiście swoich możliwości ja, ale też wielu innych psychiatrów staramy się im pomagać.
Mhm. Też jest pani inicjatorką tej akcji Lekarze Kobietom, która ma pomóc pacjentkom znaleźć lekarzy, nie wiem jak to powiedzieć, którzy przy, przychylnych, nie, no nie wiem jak ich nazwać też, takich, którzy będą w stanie w razie potrzeby tego zabiegu aborcji dokonać po prostu, jeżeli jest taka konieczność. Czy to nie jest takie trochę przerażające? Bo jak ja sobie myślę, oczywiście nie jestem w stanie postawić się w tej sytuacji do końca, ale jak wyobrażam sobie taką sytuację, to jest, to jest jakieś przerażające, to jest przecież niesamowite, że ktoś mnie zmusza do, do, do czegoś tak niestrasznego w tym sensie, prawda, że to jest, że, że ciąża jest czymś złym, ale strasznego w sensie donoszenia płodu, który, który wiemy, że zaraz umrze, albo może umrzeć we mnie. No, zaraz porozmawiamy pewno o tej, o, o, o pani, która umarła przed chwilą, kilka dni temu z tego powodu. No to są jakieś, nie, nie mogę sobie wyobrazić tego ciężaru, jaki te kobiety muszą znosić w tej sytuacji. To musi być absolutnie jakieś przerażające.
Znaczy tutaj, zanim odpowiem na to pytanie, to, to małe, małe sprostowanie, bo inicjatywa Lekarze Kobietom powstała parę lat temu w związku z ograniczeniem dostępu do antykoncepcji awaryjnej.
Mhm. Tak.
I polegała na tym, aby, aby, aby wspierać kobiety mieszkające w Polsce w dostępie do tej antykoncepcji.
Ach tak, racja, to ja pomyliłem teraz, okej.
Rzeczywiście wielu lekarzy, to było około dwustu osób z różnych specjalności, zadeklarowało wówczas pomoc i to była wielka, wielka rzecz ze strony środowiska lekarskiego, że rzeczywiście odpowiedziało na tę inicjatywę. Także to, to trochę w innym obszarze, w innym momencie tak naprawdę się pojawiło.
Tak, tak, to przepraszam, to ja teraz pomieszałem dwie rzeczy, oczywiście. Mhm.
To nie ma nic wspólnego z, z lekarzami, którzy na przykład deklarują, że przeprowadzą aborcję. To, to w ogóle nie, nie ta inicjatywa. Natomiast rzeczywiście aktualnie no, ta sytuacja kobiet w Polsce jest jeszcze trudniejsza, a wydawało mi się, że wtedy była trudna, wie pan.
Mm, prawda.
Po prostu to jest takie niesamowite, że jak to się zmienia, taka perspektywa. W tej chwili rzeczywiście ta, ta sytuacja jest bardzo trudna. Kobiety, które zgłaszają się w sytuacji kryzysu, no, doświadczają go z całą mocą, ze wszystkimi możliwymi, często ze wszystkimi możliwymi objawami, takimi klasycznymi objawami dla kryzysu psychicznego. Nie śpią, nie są w stanie funkcjonować, izolują się, nie wychodzą z domu, zamykają się w pokoju, nie chcą spotykać ludzi, boją się, że ktoś się zapyta o ciążę, przecież widzą, że, że kobieta jest w ciąży.
No tak.
I dla nich każde takie pytanie, mimo świadomości dobrych intencji pytającego, no jest jakąś konfrontacją z tym, że jest jakąś konfrontacją z tym, że ta ciąża nie zakończy się szczęśliwym narodzeniem potomka, tylko jest dla nich olbrzymią traumą. Pierwszym takim momentem traumatycznym jest oczywiście moment, w którym dowiadują się, że, że płód jest uszkodzony i że no, w przypadku wady letalnej no, skończy się to śmiercią.
Mhm.
I to jest dla nich pierwszy cios. Drugim ciosem jest moment, w którym okazuje się, że właściwie nic nie mogą z tym zrobić, czyli że nie ma znaczenia, czy one się czują na siłach kontynuować tę ciążę, czy nie czują się na siłach kontynuować ciąży.
No tak.
Czy nikt ich nie pyta o zdanie i, i, i o, o to, o to, jak one się w tej sytuacji czują i jak one się w tej sytuacji odnajdują. I to jest dramatyczne, bo ja spotkałam się w minionym roku z wieloma osobami, które reprezentowały bardzo różne grupy światopoglądowe. Były to zarówno kobiety, które były zdecydowane, żeby tę ciążę zakończyć, czując, że nie są w stanie temu podołać, temu, temu czego oczekuje od nich obecny system prawny, ale były też kobiety, które deklarowały, że, które ostatecznie zdecydowały się ciążę kontynuować, czując, że, czując, że, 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 że to dla nich jest ważne z różnych względów.
Mhm.
I to ja to bardzo szanuję i staram się pomóc oczywiście niezależnie od tej decyzji, ale właśnie kluczowe jest to, żeby ta, ten moment decyzji nastąpił.
Jasne, jasne.
To ten moment, w którym kobieta Często w, przy współudziale rodziny, partnera, który, który gdzieś tam uczestniczy w tym, w tym całym wydarzeniu, żeby ten moment własnej decyzji, podjęcia, podjęcia tej decyzji nastąpił. W sytuacji, w której kobiety są przymuszane do, do kontynuacji ciąży, no jest to dramatyczne i kończy się to pogorszeniem zdrowia psychicznego w stopniu, który no, w moim przekonaniu w sposób jednoznaczny może zagrozić ich życiu.
No jasne. Nie, no jasne, to ja sobie wyobrażam, to, to absolutnie i to zadam takie pytanie może trochę przewrotnie, ale dlaczego, jak pani myśli, dlaczego Polska tak nienawidzi kobiet?
Hmm. Ja nie mam takiego przekonania, że Polska nienawidzi kobiet i jestem daleka od takich, od takich sformułowań.
Okej.
Ja raczej staram się wypowiadać merytorycznie i bardzo, bardzo mi zależy na tym, żeby w tej całej dyskusji zachować ten wątek merytoryki.
Tak, ale może pani, przyzna pani, że jednak jak tak się patrzy z boku, to takie wrażenie czasem można odnieść. Ja oczywiście trochę wyolbrzymiam, ale jednak no wszystko to, co się dzieje, czyli właśnie no to ograniczenie prawa do aborcji, wcześniej ograniczenie dostępu do, do no chociażby właśnie antykoncepcji. Jakby wszystkie te działania krok po kroku sprawiają, że jakieś tam mam takie wrażenie, że, że tu się po prostu, że to nie jest kraj dla, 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 dla kobiet po prostu, że tutaj nie da się żyć. Ja już pomijam kwestie późniejsze, prawda, kwestie dostępności do żłobków, do opieki jakiejś, prawda, nad dziećmi. To już w ogóle zostawiam to na, na, na w ogóle inny temat, ale, ale nawet na tym poziomie, prawda, przed, przed narodzeniem dziecka, że jakoś tak, no, jest coraz gorzej.
Ta sytuacja rzeczywiście się y, zmienia i pewnie rok temu, jakbyśmy rozmawiali, to w życiu bym nie, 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 nie przypuszczała, że spotkamy się w takiej sytuacji jak dzisiaj.
No tak.
Y, Natomiast mimo wszystko, mimo tego, że we mnie również są emocje y, związane z tą sytuacją, ja jednak staram się pamiętać o tym, że, że no moim zadaniem jako lekarki, jako psychiatry, seksuolożki jest jednak przede wszystkim mówienie w sposób merytoryczny i bardzo konkretny, jakiego rodzaju zagrożenia wiążą się z tą sytuacją, jak bardzo jest to niebezpieczne dla zdrowia osób, których to dotyczy, dla zdrowia kobiet, ale także dla ich rodzin, dla ich najbliższych, dla otoczenia, w którym funkcjonują.
Hmm.
Dlatego no, tutaj ja nie wejdę w dyskusję, dlaczego Polska nienawidzi kobiet, bo, bo po prostu to nie, ja nie, nie, nie znam się na takich bardziej, bardziej społecznych interpretacjach tego, tego zdarzenia.
Jasne.
Ja jestem po prostu lekarką, która wykonuje swoją robotę i staram się robić to <laughs> najlepiej, jak potrafię.
Pani Izabela, to to imię, które pojawia się ostatnio bardzo często yy, i bardzo dobrze, powinniśmy pamiętać oczywiście cały czas. To jedna z takich no, symbolicznych, bo pewno, na pewno nie pierwsza, ale, ale taka pierwsza nagłośniona i symboliczna ofiara tego całego nowego systemu, który ogranicza dostęp do aborcji. Tej es em esy, które zostały ujawnione przez, przez tam telewizję, czy przez pełnomocniczkę, już nie ma znaczenia.
są przerażające, są przerażające i ona sama mówi, że czuje się, prawda, jak inkubator, używa tego słowa. Mówi, że, że, że wie, że to dziecko, znaczy to dziecko, ten płód umrze na pewno i że po prostu musi czekać na to. Ona sama wie, jakie mogą być konsekwencje, prawda, bo jest na tym, na tym łóżku i pisze o tej sepsie, która może jej grozić. To jest jakieś przerażające i ja teraz zastanawiam się, czy, czy lekarze rzeczywiście w takiej sytuacji, co powinni robić, no, czy powinni postępować, prawda, że tak powiem, no nie wiem, zgodnie z procedurą jakąś taką, która jest bezduszna momentami i wymusza, czy, czy grozi właśnie śmiercią kobiecie, czy jednak powinni, pani zdaniem, czasami zareagować i, i, i po prostu ratować życie kobiety w pierwszej kolejności i, i, i po prostu nie bać się konsekwencji, bo wiedzą, że dobro robią dobrze po prostu. Ja wiem, że to jest trudne pytanie, bo to jest takie pytanie trochę teoretyczne, bo każda sytuacja jest inna, ale z drugiej strony też natury moralnej w pewnym sensie, no ale, ale spróbujmy może jakoś to, nie wiem, odpowiedzieć.
Odpowiem oczywiście panu tylko w takim kontekście, który dotyczy moich kompetencji, bo ja nie jestem ginekolożką i nigdy nie byłam w sytuacji takiej, że musiałam podjąć jakieś działanie albo jakąś decyzję dotyczącą konkretnego, konkretnej procedury medycznej, ginekologicznej.
Mhm. Jasne. Mhm.
Z mojego punktu widzenia natomiast bardzo ważne jest, aby zapewnić pacjentce, pacjentowi no, taką pomoc, która jest zgodna ze współczesną wiedzą medyczną. Ja o tym bardzo często mówię, że jednak nauka no, to nie jest miejsce do dyskusji światopoglądowych, do prezentowania poglądów, światopog- do prezentowania swojego światopoglądu ze strony lekarza.
Mhm.
Ja jednak jestem zwolenniczką tego, żeby lekarz zajmował pozycję neutralną, mimo jakichś swoich przekonań, które na pewno oczywiście posiada i to, i to nie znikam, każdy ma do tego prawo, ale jednak w momencie, w którym wykonujemy zawód lekarza, dla mnie ważne jest to, aby trzymać się nauki, trzymać się tych zasad, które dotyczą medycyny, tego, co się dzieje, tego, co wiemy, tego, co zostało zbadane, tego, co zostało wypracowane na całym świecie.
Jasne.
Tak, aby kobiety w Polsce miały prawo do, do opieki medycznej na najwyższym światowym poziomie. I tutaj rzeczywiście no, pojawia się problem, bo, bo, bo od pewnego czasu ta, te przekonania, światopogląd no, coraz mocniej wkracza w świat medycyny.
Mhm.
I to jest co, coś przeciw, co, z czym ja się nie zgadzam i staram się o tym mówić głośno. Zresztą nie tylko ja, jest wielu lekarzy i lekarek w Polsce, które mają podobne zdanie. I fajnie, że taka dyskusja się toczy. Szkoda tylko, no wręcz tragiczne jest to, że niestety no, cała ta sytuacja kończy się no,
Mhm, tak, tak jak się kończy.
śmiercią.
Ym, to zadał takie pytanie może teraz y, y, Z innej strony, to znaczy zastanawiam się teraz, trwają protesty właśnie dzisiaj, nawet teraz chyba kiedy rozmawiamy, jeszcze trwa protest na ulicach Warszawy. Spodziewam się, że nie pierwszy, nie ostatni, pewno będzie ich jeszcze bardzo wiele. Niestety, bo, bo oczywiście lepiej było, jakby nie trzeba było protestować. Ale gdyby, gdyby na przykład chciała pani tak jakoś przekonać osoby na przykład nieprzekonane, bo wyobrażam sobie, że mogą być osoby, zwłaszcza mężczyźni, których jakby ten temat trochę mniej dotyczy osobiście w pewnym sensie, czy po prostu my staramy się nie mówić tutaj mężczyźni, tylko raczej osoby z, z penisami, no bo to prawda, wiadomo.
Oczywiście.
Czy, czy dla nich rzeczywiście jest to ważne, z, tak z punktu widzenia pani, czy dla nich powinien być to temat ważny, czy, czy dla nich powinien być to temat, który, że też powinni wyjść na ulicę protestować? Jak, jak przekonać, namówić, jak namówić do sojusznictwa takiego, y, y, takiej osoby?
Na pewno zarówno dla osób z penisami, jak i dla osób z macicą jest to niezwykle ważne, co się dzieje teraz. I, i ja wierzę, że to jest ważne po prostu dla nas wszystkich, dla osób, które żyją w tym kraju, niezależnie od wieku, niezależnie od miejsca zamieszkania i niezależnie od statusu związku, od, no, od, od, no, tak naprawdę od wszystkich tych czynników, które, o których też no, tutaj wszyscy wiemy, ale więc ja nie mam takiego przekonania, że to jest, że, że, że to może dla osób z penisami jest mniej, mniej ważne, bo spotkałam bardzo wielu, zatros- wiele, wiele zatroskanych takich osób, które starały się pomóc, wspierać swoje partnerki, ale mało tego, spotkałam też osoby, które nie były bezpośrednio dotknięte taką sytuacją, a mimo to swoją obecnością na przykład na protestach starały się okazać wsparcie.
Okej.
Czy ja bym chciała przekonywać osoby nieprzekonane? Ja na pewno widzę swoje miejsce w całej tej dyskusji jako osoby, która przekazuje pewne informacje.
Mhm.
I przy takim całym szacunku dla drugiego człowieka staram się uwzględnić też to, czy on z tych informacji skorzysta, on czy ona skorzysta z tych informacji. I jeśli tak, to wspaniale, bo zawsze staram się przekazywać no, tę, tę, tę wiedzę w sposób taki maksymalnie merytoryczny, mam nadzieję, że mi to, że mi to wychodzi, w taki sposób, aby właśnie nie było to podbarwione w żadnym stopniu, żadną stronę jakimiś, jakimiś przesłankami ideologicznymi. Staram się mówić o faktach. Więc jeżeli z tych, z tych wypowiedzi, z tej, tej, tej działalności edukacyjnej ktoś weźmie coś dla siebie, zastanowi się, przemyśli, uwzględni, co to dla niego znaczy, być może będzie miał jakieś pytania, to ja oczywiście bardzo chętnie na te pytania odpowiem i, i taką dyskusję podejmę.
Mhm.
Natomiast wiem też, że jeżeli no, mam do czynienia z osobą, która nie chce przyjąć pewnej perspektywy, to ja też wiem, że do tego nikogo nie zmuszę.
Tak. Ja myślę sobie, że takie przekonywanie do tych argumentów naukowych jest też coraz trudniejsze z takiego trochę szerszego punktu widzenia, gdzie rzeczywiście takim mówi się coraz częściej w naukach społecznych, wręcz o takim odwrocie od nauki trochę, prawda? Mamy całe te ruchy antyszczepionkowe, które się w to wpisują, ruchy te wszystkie płaskoziemskie i tak dalej, które gdzieś tam podważają sensowność nauki, więc rozumiem i podziwiam jakby ogrom pracy, jaki musi pani włożyć w to. Zachęćmy może właśnie do kontaktu, bo musimy <laughs> kończyć, bo czas nas goni, ale zachęćmy do kontaktu, bo pani doktor prowadzi bardzo aktywnie Instagram przede wszystkim i tam nazwa to jest chyba Alex Krasowska, tak?
Ale Krasowska, od Aleksandra, ale od Aleksandra Krasowska, czyli Ale Krasowska, tak, tam staram się,
Ale Krasowska, a. I tam można zadać pytania, jakby ktoś na przykład miał jakieś, to może tam się kontaktować.
staram się w miarę możliwości odpowiadać, pewnie nie zawsze, nie zawsze na wszystko uda mi się odpowiedzieć, ale, ale w miarę możliwości, czy w wiadomości bezpośredniej, czy na przykład za pośrednictwem postów na pytania, które się pojawiają, po prostu staram się jakoś zareagować.
To ja polecam i rzeczywiście tak udało nam się też z panią doktor skontaktować, więc tym bardziej dziękuję raz jeszcze, że znalazła pani czas i ochotę i dziękuję za tę rozmowę, naprawdę bardzo dla nas jest ona ważna.
Bardzo dziękuję i dziękuję za zaproszenie.
Dzień dobry Państwu, doktor Anna Torpeda, kłaniam się nisko. Proszę Państwa, chciałem Państwa zachęcić dzisiaj do lektury, do lektury mojej najnowszej książki Schabowy i Autofellatio, Miłość, związki i zdrady bez tajemnic, relacje z moich terapii. Proszę Państwa, książka ukazała się niedawno, książka jest niezwykle popularna, książka jest do kupienia na sklepie perfekcyjność kropka p l. Mogą Państwo tam ją nabyć. To jest wyjątkowa literatura, która pozwoli Państwu zajrzeć głębiej nie tylko w moje myśli, w moje y, przeżycia, ale także w Państwa przeżycia. Jest tam o wszystkim, proszę Państwa. Jest seks, są narkotyki, jest jedzenie, jest Honolulu, jest Warszawa, jest wreszcie schabowy. Proszę Państwa, zachęcam serdecznie Schabowy i Autofellatio do kupienia na sklepie perfekcyjność kropka p l. Pozdrawiam, doktor Anna Torpeda.